Statuetka za zasługi samorządu w transformacji energetycznej. Gmina Mielno. Według danych statystycznych zebranych na koniec trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego drugiego roku gmina Mielno zainstalowała najwięcej w województwie mikroinstalacji fotowoltaicznych w przeliczeniu na jednego mieszkańca. To jest dziewięćdziesiąt sześć instalacji na tysiąc mieszkańców. Gmina przeprowadziła modernizację energetyczną obiektów użyteczności publicznej, otrzymując na ten cel dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach R P O na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Był to pierwszy w województwie zachodniopomorskim projekt realizowany w partnerstwie publiczno-prywatnym z udziałem funduszy Unii Europejskiej. Przeprowadzone działania wpłynęły nie tylko na obniżenie kosztów utrzymania obiektów, ale także umożliwiły pozyskiwanie zielonej energii z instalacji fotowoltaicznych i wprowadzenie nowoczesnego systemu zarządzania energią. Statuetka za zasługi samorządu w transformacji energetycznej. Miasto Kalety. Od dwa tysiące jedenastego roku władze samorządowe Kalet nieustannie sięgają po środki zewnętrzne na inwestycje związane z montażem odnawialnych źródeł energii. Urządzenia produkujące czystą energię ze słońca zostało wyposażonych już większość budynków użyteczności publicznej. Kalety mogą poszczycić się instalacjami fotowoltaicznymi, których łączna moc wynosi blisko trzysta kilowatów. Największa z nich o mocy prawie dwieście wspiera funkcjonowanie miejskiej oczyszczalni ścieków i jest w stanie zapewnić pełne pokrycie zapotrzebowania tej jednostki w energię elektryczną. Dodatkowo w wielu obiektach użyteczności publicznej zostały zamontowane układy solarne do produkcji ciepłej wody użytkowej, a ponadto dwa największe, budynek Urzędu Miejskiego oraz budynek szkoły w Miotku, wyposażone zostały w pompy ciepła. Działania miasta Kalety w zakresie ekoenergetyki na tym się nie kończą. Ponad cztery miliony złotych dotacji przekazanych zostało mieszkańcom w formie blisko czterystu instalacji fotowoltaicznych oraz solarnych. Milion złotych dofinansowania na montaż pomp ciepła w budynkach jednorodzinnych. Statuetka za zasługi samorządu w transformacji energetycznej. Marek Zimakowski, wójt gminy Przywidz. Wójt gminy Przywidz od dwa tysiące dziewiątego roku jest inicjatorem nowatorskich projektów, między innymi Słońce w Przywidzu, czyli instalacje solarne dla mieszkańców oraz na budynkach użyteczności publicznej. Termomodernizację obiektów gminnych, które doprowadziły do wyeliminowania kotłów węglowych z ogrzewania obiektów gminnych. Gmina Przywidz jest laureatem licznych nagród, między innymi Zielony Feniks, za osiągnięcia we wdrażaniu rozwiązań i technologii ekoenergetycznych. Pod jego zarządem gmina uzyskała trzecie miejsce w konkursie Przyjazna Wieś, lider w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i wicelider w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w kategorii Najbardziej innowacyjny samorząd w Polsce oraz zajął trzecie miejsce w rankingu samorządów Rzeczypospolitej, najlepiej wykorzystujących fundusze unijne w kategorii Gminy Wiejskie dwa tysiące siedemnaście. Bursztyn Energetyki Polskiej, Nagroda P S E dwa tysiące dwadzieścia dwa. Uczestnik festiwali i kongresów energetycznych Opole, Rzeszów, Kraków, Gdańsk. Najlepszy wójt kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty w plebiscycie Orzeł Samorządu pod patronatem przewodniczącego Sejmiku Województwa Pomorskiego.